Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o masonerii rytu francuskiego w Polsce. Rzadko bardzo podejmuję ten temat. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. To wszystko ma wpływ na oglądalność naszego kanału, docieranie do jak największej liczby widzów. I tak, dwie rzeczy. Dlaczego tak rzadko mówię o masonerii rytu francuskiego i dlaczego teraz mówię o masonerii rytu francuskiego, to już drugi program, prawda? Bo pierwszy był o masonerii rytu francuskiego jako takiej, ten drugi o masonerii rytu francuskiego w Polsce. Znaczy rzadko mówię i mało pisałem na ten temat, dlatego że materiały na temat masonerii rytu francuskiego są trudno dostępne, jest mało informacji. Natomiast teraz o tym mówię, bo co ciekawe, kilku czytelników zwróciło się do mnie różną drogą, mailami i telefonicznie, żebym albo coś napisał, albo wznowił książkę Masoneria 2012, a jeden dał taką ciekawą propozycję, żebym wyjął z tej książki Masoneria 2012 to, co tam jest o masonerii rytu francuskiego jako takiej, poszerzył to i wydał oddzielną książkę taką pod tytułem Masoneria rytu francuskiego. I tak, w Polsce ta masoneria długo była najsilniejszą masonerią, bo przypomnę, jak to się działo. W 1938 ukazał się dokument w okresie międzywojennym delegalizujący masonerię jako taką, ale to nie dotyczyło jakby masonerii rytu francuskiego, dlatego że ją już zdelegalizował Piłsudski w 1918, ponieważ ona była za tym, żeby Polska nie odzyskała niepodległości, tylko została kolejną republiką Związku Sowieckiego. I ta masoneria rytu francuskiego w okresie międzywojennym działała w całkowitym podziemiu. Wszystko wskazuje na to, że w wojsku. To zresztą jest cechą charakterystyczną tej masonerii, bo ona tak zaczęła swoją działalność, że Z jakichś tam powodów wielu bardzo oficerów francuskich przed rewolucją francuską było w Wielkiej Brytanii, w Anglii i oni przywlekli, znaczy wrócili do Francji jako już masoni i tam przekształcili tą masonerię na swój sposób, także powstało coś zupełnie nowego, masoneria rytu francuskiego, taka nieortodoksyjna, agresywna, lewicowa, nastawiona na mordowanie, a nie na pranie mózgów. I ta masoneria w Polsce, wracam do Polski, tak, szkocka była zdelegalizowana w 1938. Bierut zaproponował Szkotom, żeby oni się reaktywowali. On odwołał, prawda, bo pamiętajmy, że państwo komunistyczne na terenie Polski formalnie podjęło taką decyzję, że kontynuowało drugą Rzeczypospolitą Polską, czyli oni przenieśli prawo z II Rzeczypospolitej, natomiast oczywiście zaczęli je modyfikować w taki sposób, że zrobiło się z tego prawo komunistyczne, ale wiele przepisów było dalej aktualnych i formalnie były aktualne, jeżeli nie zostały zniesione, więc Bierut zniósł ten dekret o delegalizacji masonerii rytu szkockiego i zaproponował masonom, żeby sobie spokojnie zaczęli działać. I oni odmówili, tak twierdzą i chyba tak było, odmówili, nie chcieli, żeby ich utożsamiano z komunizmem i weszli jakby w podziemie, to znaczy w zasadzie się uśpili do końca lat 50. I oczywiście mieli różne kluczowe stanowiska w państwie komunistycznym i czasami to dziwnie wyglądało, bo wszystkie stanowiska obejmowali komuniści, a tu nagle jakieś stanowisko bardzo poważne miał niekomunista, który nie był nawet członkiem partii komunistycznej. To taki był profesor Groszkowski, on bardzo wysoko stał w hierarchii, a we władzach komunistycznych, a komunistą nie był. I natomiast masoneria rytu francuskiego, jak ona się ukryła w wojsku w okresie międzywojennym, to później, kiedy powstała armia Berlinga i w tej armii Berlinga wywiad i kontrwywiad wojskowy wytworzyło GRU. Czyli no, cała ta armia Berlinga była pod kontrolą GRU, nie tylko przez ten wywiad i kontrwywiad, ale również przez oficerów politycznych, którzy byli Rosjanami i byli z GRU. I Wytworzono w armii Berlinga służby te specjalne, które <clears throat> miały bardzo różne nazwy, bo te nazwy zmieniano co chwila. Ustabilizowało się to w momencie, kiedy pojawiła się nazwa Informacja Wojskowa, no bo później to się przekształciło w WSW, a później przekształciło się w WSI i to była jedyna służba specjalna, która nie była w ogóle weryfikowana, nic tam nie zmieniano, płynnie przeszła z PRL-u do tego nowego w 89, tyle że nazwa się zmieniła. I <clears throat> co ciekawe, to informacja wojskowa jako nie wiadomo kto, bo tak naprawdę to była masoneria rytu francuskiego, się bardzo szarogęsiła, to znaczy no, można postawić hipotezę, która jest bardzo dobrze zresztą uzasadniona historycznie, że informacja wojskowa była ściśle powiązana z GRU, także że jej wpływy z tego powodu były jasne. I ta informacja wojskowa wytworzyła taką legendę, prawda, że w państwie komunistycznym B był Urząd Bezpieczeństwa, a później B była Służba Bezpieczeństwa, że to oni mordowali, prawda? Oczywiście, że mordowali, tylko i to mordowali strasznie, prawda? To mam takie skojarzenie, ktoś z Siedlec mi opowiadał w jednym lokalu w centrum miasta, zerwano taki duży lokal należący do miasta, zerwano podłogi w ramach remontu i pod podłogami na boku leżały zwłoki zasypane wapnem we wszystkich pomieszczeniach. No i od razu sobie skojarzono, że tam był Urząd Bezpieczeństwa. No i wzywano ludzi na przesłuchanie, zabijano je na miejscu, chowano pod podłogę, prawda? No, przedziwne, nieludzkie zachowanie. Natomiast informacja wojskowa mordowała dużo więcej, mordowała skrycie i mordowała w wyniku procesów, prawda, robionych, prawda, że po prostu skazywano ludzi na kary śmierci i wykonywano wyroki. Miała masę własnych sędziów, znaczy w tym sensie, że sędziowie komunistyczni formalnie byli, no nie wiem, komunistyczni, partyjni, a faktycznie reprezentowali WSI znaczy nie WSI, <laughs> przepraszam, informację wojskową i wykonywali jej polecenia. Tego należy skazać na karę śmierci. Michnik, brat Michnika, który teraz ukrywa się w Szwecji i Polska domagała się jego wydania i Szwecja nie chciała go wydać, no był takim zbrodniarzem sądowym i był podległy WSI. No i teraz co wiemy więcej? No wiemy tyle, że jak powstał klub Krzywego Koła, to na Krzywym Kole, na ulicy Krzywe Koło na Starym Mieście, to znaczy głównymi inicjatorami i tymi, którzy dali lokal, byli ci, którzy tam mieszkali na tym klubie, na tym Krzywym Kole. To było małżeństwo Gaszteckich i oni byli oficerami informacji wojskowej. No, czyli inicjatywa powstania opozycji demokratycznej wyszła od informacji wojskowej GRU, czy jak to woli, masonerii rytu francuskiego. I co ciekawe, w tym klubie zgromadziła się masoneria rytu szkockiego. Znaczy dla niej to było być albo nie być, bo oni jako uśpieni nie dokonywali nowego naboru i no, powoli zdawali sobie sprawę, że masoneria rytu szkockiego w Polsce wymrze i zostanie... I co? I co dalej z masonerią? I w tym klubie Krzywego Koła zebrały się te niedobitki masonów rytu szkockiego jako opozycja wobec komunistów. No, tam nastąpiła reaktywacja, prawda, czyli zaczęli się pojawiać nowi ludzie, którzy byli wciągani do masonerii i sytuacja była tak ciężka w tej masonerii rytu szkockiego, że no, na przykład kiedy pojawił się Jan Józef Lipski, to wszyscy się zachwycili i w ciągu roku przeszedł 33 stopnie wtajemniczenia do samej góry i został dożywotnio wielkim mistrzem, prawda? Także zresztą on tak na marginesie pewnego dnia przyprowadził ucznia siódmej klasy szkoły podstawowej i powiedział: to jest nasza nadzieja, to jest nadzieja Polski, nazywa się Adaś Michnik. No i ten Adaś Michnik później, jak skończył 18 lat, to sobie umyślił, że urodziny huczne dla swoich przyjaciół zrobi w Berlinie Zachodnim. To były lata 60. On już był znany jako opozycjonista i Przed tymi urodzinami chciał sobie trochę poszaleć, więc pierw pojechał do Austrii, gdzie nocował w ambasadzie komunistycznej Polski, PRL-u, a później zwiedził sobie trochę Francję i Włochy i w trakcie tego zwiedzania spotykał się z najważniejszymi postaciami masonerii, polityków światowych. Ciekawe, prawda? 18-letni chłopak spotyka się z szefami partii komunistycznych, z szefami Loży Matki Świata i tak dalej, a później jedzie sobie do Berlina i tam robi huczne urodziny, a później wraca do Polski i nic się złego nie dzieje, to znaczy komuniści na to nie reagują. No i <clears throat> to, że to tak wyglądało, to z tego by wynikało, że w klubie Krzywego Koła masoneria rytu szkockiego i masoneria rytu francuskiego, głęboko zagnieżdżona w strukturach państwa komunistycznego, się dogadały, prawda? Później to wyglądało w ten sposób, że przecież przy Jaruzelskim jako jego pierwszy doradca siedział Olechowski, który później był jednym z trzech założycieli Platformy Obywatelskiej, prawda? W tej książce Masoneria 2012 pokazuje, jakie ścisłe związki różnych prominentnych działaczy Platformy Obywatelskiej z masonerią rytu francuskiego mają miejsce, <coughs> czy z samą Rosją. Prawda? Między innymi chodzi tutaj o Komorowskiego. Tam było wiele jego takich wyjazdów. On sam jeździł albo z Palikotem jeździł na polowania do Rosji. Sam jako prezydent, no to jakoś tak dziwnie latał tym swoim prezydenckim samolotem, że międzylądowanie po pobranie paliwa było albo na terenie jakiegoś kraju teoretycznie niepodległego, ale faktycznie podległego Rosji, albo na terenie Rosji i miejscowe portale internetowe podawały takie informacje, że samolot Komorowskiego zatrzymał się na płycie lotniska, obok zatrzymał się jakiś inny samolot, z tego innego samolotu wychodzili generałowie rosyjscy, przechodzili do tego samolotu Komorowskiego albo odwrotnie, prawda? Te dwa samoloty tam stały godzinę, dwie i później Komorowski leciał dalej, tamci też lecieli <clears throat> dalej. I jak działało to ta masoneria rytu francuskiego w Polsce, no to dobrym przykładem tutaj jest zabójstwo księdza Popiełuszki, prawda? Dzisiaj wiemy, że ci esbecy, którzy go porwali, już w lesie przekazali go 8 oficerom Wtedy już WSW, bo informacja wojskowa, zmieniono jej nazwę na WSW i skojarzenie ludności było takie, znaczy zwykłych ludzi, bo lepiej poinformowanych było inne, że WSW no to jest żandarmeria wojskowa, to nic takiego, a WSW obejmowało żandarmerię wojskową, ale obejmowało wywiad i kontrwywiad, znaczy całą informację wojskową poprzednią. I <coughs> ci esbecy, którzy porwali księdza Popiełuszkę, przekazali go 8 oficerom informacji WSW w lesie i co dalej się dzieje, to możemy się tylko domyślać. Co ciekawe, oni byli przesłuchiwani po 89 jako oficerowie WSI, dalej czynni w służbie i tej sprawie ukręcono łeb. Chcieli mówić, ale już w pewnym momencie nikt nie chciał ich słuchać. No wszystko wskazuje, że to oni zamordowali księdza Popiełuszko w bunkrze w Kazuniu bodajże, pod Warszawą. I cała ta informacja wojskowa, ta masoneria rytu francuskiego, zresztą ona nie była tylko w informacji wojskowej, prawda, też w innych strukturach państwa komunistycznego, bo chcieli trzymać rękę na pulsie, nie została w żaden sposób dotknięta tymi przemianami, prawda, bo struktury służby bezpieczeństwa zostały jakoś przetrzebione, prawda, jakieś papiery ujawniono, nie tylko o agentach, ale i o oficerach Służby Bezpieczeństwa. Natomiast przy WSW zastosowano takie rozumowanie zaprezentowane politykom i społeczeństwu, że wywiad i kontrwywiad wojskowy to są ważne służby, nie można ich naruszać, nie można ujawniać papierów na nich, bo to uderzy w interes państwa, prawda? I stąd no, na przykład to jest ciekawe, że jak wynika z papierów IPN-u, to bardzo wiele osób będących przy księdzu Popiełuszce, a później przy kościele Stanisława Kostki, przy grobie księdza Jerzego Popiełuszki, to byli tajni współpracownicy, ale właśnie WSW, a nie Służby Bezpieczeństwa. I wiemy też, piszę o tym w książce Masoneria 2012, że w ostatnich latach, 87-88, WSW w sposób niezwykle aktywny budowało swoje tajne struktury na przyszłość, prawda? Czyli budowano dziuple różnego typu tajne takie ośrodki, prawda? Wykupywano domy, mieszkania w tym celu i oczywiście oficerowie WSI, znaczy WSW, przepraszam, WSW, bo to jeszcze nie było WSI, oficerowie WSW wchodzili w różne biznesy, przejmowali różne zakłady pracy, byli czynni w bankowości, byli czynni w różnych działaniach pewnie znaczy przestępczych, handel narkotykami, handel bronią, prali brudne pieniądze w tych bankach w pierwszym okresie. I co ciekawe, kiedy PiS uderzył w WSI, co było jego błędem, znaczy nie było błędem, ale błędem było patrząc z ich politycznego punktu widzenia, bo to dla PiSu się źle skończyło i dla Lecha Kaczyńskiego się być może źle skończyło, znaczy być może to był przynajmniej jeden z powodów jego śmierci. No to wtedy argumentowano, prawda, no bo tam nastąpiła weryfikacja tych oficerów WSI i części się pozbyto, prawda? Ta część założyła Stowarzyszenie Sowa, na czele którego stanął były szef WSI. I co ciekawe, zauważmy, Stowarzyszenie Sowa, a cała ta afera, która spowodowała, że PiS przejął władzę w pełni, a PO tyle straciło, ta afera podsłuchowa miała miejsce w restauracji o nazwie Sowa i Przyjaciele. Zresztą przewodniczący Stowarzyszenia Sowa, generał Dukaczewski, na ostatnim przyjęciu w restauracji Sowa i Przyjaciele był obecny. To ostatnie przyjęcie to był Dukaczewski, czyli szef Stowarzyszenia Sowa, kucharz o nazwisku Sowa, który był formalnie właścicielem restauracji Sowa i Przyjaciele, i dziennikarka z Gazety Wyborczej. Prawda? I to spotkanie w części zostało sfilmowane, w części zostało zrelacjonowane przez Gazetę Wyborczą. I Do dzisiaj, znaczy później tak jakoś to wszystko zostało zachachmęcone, że wszystko wskazuje na to, że znaczna część tych oficerów, którzy zostali usunięci z WSI, i tak wróciło do służb specjalnych. I wiemy, że oni są obecni nie tylko w gospodarce, w bankach, ale i w mediach. I kilku dziennikarzy, co relacjonowałem, opowiadało o tym, jak próbowano ich zwerbować dodatkowo i zwerbować jakby nie wiadomo do czego, bo znaczy oni nie wiedzieli do czego, dlatego że mowa była przy tym werbunku o WSI, że bez WSI Polska nie ma szansy, a WSI już w tym momencie nie istniała, prawda? Także no i czyli jakie są wpływy masonerii rytu francuskiego w Polsce, na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Nie ma takich danych, ja nie mam przynajmniej takich danych, nie mogę dotrzeć do takich danych, bo te dane nie są danymi, do których może taki człowiek jak ja dotrzeć, prawda? No bo do tajnych to mi się nie udaje docierać. To nie, ja nie jestem dziennikarzem śledczym, ja pracuję jak historyk filozofii, czyli na tekstach, prawda? Jak dotrę do jakiegoś tekstu, go przeanalizuję, powiążę informacje w jednym tekście z informacjami w innym tekście, no to mi coś wychodzi, prawda? Tutaj mi niewiele co może wyjść, bo takich tekstów jest bardzo niewiele. Prawda? W każdym razie można przyjąć, że w dalszym ciągu Platforma Obywatelska jest jakimś politycznym ramieniem masonerii rytu francuskiego. Z tym, że wcale do końca tego, co powiedziałem przed chwilą, nie jestem pewny, no przynajmniej po części. Tam mają na pewno swoich ludzi, natomiast jak bardzo ci ludzie, jakie mają tam wpływy, nie potrafię powiedzieć. Jest to jakieś zagrożenie, jest to jakiś czynnik powodujący, że państwo polskie w dodatkowych sferach nie jest niepodległe. No i może to owocować w momencie, kiedy zmieni się sytuacja w Rosji, kiedy Putin odejdzie, no bo wtedy to wszystko wskazuje na to, że tam przejmie władzę masoneria rytu francuskiego. Dziękuję bardzo.